Witam Was w kolejnym odcinku Przygód Latającego Czarodzieja. Mini 3 Pro jest z nami już od wielu miesięcy i wiemy o nim sporo. Dziś mam dla Was 7 rzeczy, których jednak jeszcze mogliście o nim nie wiedzieć. W komentarzu dajcie znać, czy dowiedzieliście się dziś o nim coś nowego. Lecimy! Gdy włączycie omijanie przeszkód, czyli bypass, okaże się, że nie macie możliwości lotu w bok i choćbyście ruszali drążkiem w prawo i w lewo, dron nie będzie reagował. Włączając bypass, domyślnie włączy się blokada kierunku bocznego przemieszczania się drona. Wynika to z tego, że Mini 3 Pro nie ma czujników z boku i to ma Was uchronić przed crashem. W trybie omijania przeszkód dron, wykrywając taką przeszkodę, mógłby przecież polecieć w bok i tam z boku, nie widząc kolejnej przeszkody, po prostu w nią wlecieć. Możecie jednak tą blokadę wyłączyć. Gdy wybierzecie opcję bypass, wówczas w menu ustawień pojawi się dodatkowa funkcja i możliwość wyłączenia blokady poruszania się drona w bok. Wystarczy dosłownie jedno dotknięcie i możecie latać jak chcecie. Oczywiście na własną odpowiedzialność. W końcu zawsze latacie na własną odpowiedzialność. Pozostawienie tej funkcji włączonej może się przydać w niektórych sytuacjach. Na przykład, gdy chcecie lecieć perfekcyjnie na wprost, chcąc się zmieścić w jakieś stosunkowo ciasne miejsce. Może się zdarzyć taka sytuacja, że dron wyląduje z jakiegoś powodu gdzieś dalej od Was, dalej od miejsca startu. Wylądowaliście awaryjnie we względnie bezpiecznym miejscu i teraz chcecie odszukać Waszego drona, na przykład gdzieś na polu. Wtedy przyda Wam się opcja Find My Drone. Po uruchomieniu tej opcji dron oprócz tego, że będzie lokalizowany poprzez GPS na mapie w aplikacji DJI Fly, dodatkowo będzie wydawał z siebie dźwięk, który pomoże Wam go zlokalizować. Oby ta funkcja nigdy Wam nie była potrzebna. Subject Scanning, czyli skanowanie obiektów. Wspominałem już o tej funkcji przy omawianiu trybów inteligentnych. Link do tego odcinka wyświetli Wam się tu i zamieszczę go w opisie filmu. Do śledzenia poruszających się obiektów trzeba je najpierw zaznaczyć. Dzięki funkcji skanowania obiektów jest to dużo łatwiejsze. Wystarczy w ustawieniach w zakładce Control włączyć opcję skanowania obiektów. Wówczas dron sam rozpozna obiekt, który będzie mógł śledzić. Co więcej, rozpozna, czy to samochód, czy człowiek. Dalej już wystarczy kliknąć plusik, żeby wybrać obiekt do śledzenia, a dron będzie robił swoje. Macie tak naprawdę kilka możliwości wystartowania waszego Mini 3 Pro, ale to dotyczy także innych dronów DJI. Pierwszy z nich, najbardziej popularny, w pełni automatyczny, to start w aplikacji. Aby wystartować dronem w ten sposób, wystarczy z lewej strony ekranu włączyć opcję startu, wówczas chwilę przytrzymać przycisk na środku ekranu Dron uruchomi silniki i wzniesie się na niedużą wysokość. Ta procedura znacząco ułatwia start dronem z ręki, bo tak, dronem Mini 3 Pro możecie wystartować, a nawet wylądować z dronem na ręce. I tak, wiem, że można to zrobić również Maviciem 3, ale Mini 3 Pro będzie to zdecydowanie łatwiejsze i mniej stresujące. To jedna z przewag Mini 3 Pro i innych dronów z serii Mini nad większymi kolegami. Oczywiście start i lądowanie na dłoni wymaga odrobinę wprawy, ale zapewniam Was, że po kilku próbach stanie się to dla Was naprawdę łatwe. Start i lądowanie na dłoni może się przydać w wielu sytuacjach, szczególnie gdy wokół siebie macie wyłącznie wysoką trawę lub piasek na plaży. Możecie też wystartować drona Mini 3 Pro kombinacją drążków. Wystarczy, że skierujecie obydwa drążki naraz w dół i do środka lub w dół i na zewnątrz. Wówczas dron uruchomi silniki i wtedy użyjecie lewego drążka, aby unieść drona na taką wysokość, jaką chcecie. Quick Transfer to funkcja, dzięki której będziecie mogli szybko, zaraz po zrobieniu zdjęcia z drona, zrzucić je od razu na telefon, aby jak najszybciej opublikować je w mediach społecznościowych. Zrobiłem o tej funkcji cały odcinek, do którego Was już teraz zapraszam, gdzie wytłumaczyłem krok po kroku, jak z tym działać. Link do tego odcinka wyświetli Wam się tutaj oraz zamieszczę go oczywiście w opisie tego filmu na dole. Gdy filmujecie z automatycznymi ustawieniami, nie chcecie, żeby ekspozycja zmieniała Wam się w trakcie realizacji tego samego ujęcia. Wyobraźcie sobie, że zaczynacie nagrywać w nasłonecznionym miejscu, potem wlatujecie na przykład za jakiś wysoki budynek, gdzie wszystko jest zacienione, automatyczna ekspozycja chce Wam to wszystko oświetlić i wówczas dzieją się dziwne rzeczy. Żeby tego uniknąć, mamy właśnie blokadę ekspozycji. Aby ustawić ekspozycję w danym miejscu, to znaczy na podstawie tego miejsca, wystarczy to miejsce dotknąć na ekranie. Gdy przytrzymacie dłużej to miejsce, wówczas ekspozycja w tym miejscu się zablokuje i nie będzie się zmieniać w trakcie realizacji jednego ujęcia. Mini 3 Pro ma wbudowaną pamięć. Niewiele jej ma, ale ma. Może się Wam to przydać w sytuacji, gdy zapomnicie ze sobą wziąć kartę pamięci. Wówczas wykorzystując tą wbudowaną, będziecie jednak mogli zrobić te kilka zdjęć i nie wrócicie do domu z niczym. Może też zdarzyć się tak, że macie ze sobą kartę pamięci, ale jest pełna. Wówczas również przyda Wam się pamięć wbudowana w Mini 3 Pro. Wystarczy, że w ustawieniach wybierzecie, jakiej pamięci ma używać dron. Co więcej, nawet jeżeli na przykład jest pełna, możecie ją sformatować z poziomu aplikacji. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dziś czegoś nowego i przydatnego, a jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuki w górę i hałas w komentarzu. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!